Że jest to festyn dla dzieci na pożegnanie wakacji. Dwa miesiące temu był festyn na rozpoczęcie wakacji. Środki pochodzą z funduszu sołeckiego, no i takie małe sponsoringi, także myślę, że dzieciaki zadowolone, pogoda nam pięknie dopisuje. Także no cóż, jak pan redaktor widzi, zabawa fajnie trwa, także, także my się cieszymy jako organizatorzy, Rada Sołecka przede wszystkim, nie? I dzieci, chodzi nam o dzieci, nie?
A plac służy tutaj jak najbardziej.
Tak, plac służy za salą, tak jak tu pan redaktor widzi, także, także miejmy nadzieję, że będą zadowoleni.
Fajnie, bo w cieniu jest. Aha.